Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Spotykamy się właściwie w tym miejscu regularnie, co tydzień. I naszym tematem jest przede wszystkim to, w jaki sposób zmienić tą rzeczywistość, w której się znajdujemy obecnie. Każdy z nas, albo prawie każdy z nas chciałby normalnego życia, a przez normalne życie ja przede wszystkim uważam życie wolności, bo uważam, że dla Polaków, dla nas, szczególnie dla nas, nie można oddzielić normalności od wolności. Zbyt wiele pokoleń w przeszłości, naszych dziadków, pradziadków i jeszcze wcześniejsze pokolenia były zaangażowane w to, żeby po prostu o wolność dbać, wolności bronić. Kiedy na skutek pewnych błędów tą wolność utraciliśmy pod koniec XVII wieku, to bardzo z tego powodu później żałowaliśmy. Można powiedzieć, że taki ciekawy okres w polskiej kulturze, filozofii, muzyce to był oczywiście XIX wiek. Pod względem twórczości jest to wiek bardzo bogaty. To był wiek, kiedy wydaliśmy wieszczów, wielkie nazwiska, Mickiewicz, Słowacki, Norwid, także wielcy filozofowie, którzy są trochę mniej znani, ale też warto o nich wspomnieć, chociażby Cieszkowski. Kiedy czytamy pisma tych ludzi, kiedy słuchamy też muzyki, która była tworzona w tym okresie, jest w tym pewna wielkość, pewna tęsknota, a ona wyrosła właśnie z tego, że ludzie zdali sobie wówczas sprawę, jak wielką wartością była wolność i z tej tęsknoty powstała wielka sztuka. I teraz proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że można powiedzieć, że są pewne symptomy, które jakby wskazują na podobieństwo pomiędzy, załóżmy, połową XVIII wieku a dzisiaj. Dlaczego? Dzisiaj na przykład mówimy o tym, że na terenie Polski działają obce korporacje i one w dużej mierze jakby tworzą naszą obecną rzeczywistość, wpływają na naszą obecną rzeczywistość. Wtedy nie było korporacji, ale były równie silne obce interesy Moskwy, Prus i Austrii. Tak? Można powiedzieć, że Polska do pewnego stopnia utraciła wolność w XVIII wieku na skutek tego, że w pewnym momencie Polacy przestali skutecznie bronić swoich interesów. I w tym celu oczywiście, aby jakby położyć tamę tej sytuacji, w końcu mieliśmy słynną Konstytucję 3 maja. Ona była tą ostatnią deską ratunku, ale wiemy, że niestety przyszła za późno i jej owoce bardzo szybko zostały zaprzepaszczone. Można powiedzieć, kiedy powtórzymy tą historię, kiedy właśnie wrócimy się myślą do XVIII wieku, do tego, co się wówczas działo, czyli do zniewalania Polski przez interesy obce w różny sposób. Wówczas też na terenie Polski działały obce wywiady. Oczywiście nie miały tych technologicznych środków jak dzisiaj, ale w dużej mierze sytuacja była bardzo podobna. Proszę pamiętać, że też w pewnym momencie pojawiła się targowica, czyli tacy prawdziwi zdrajcy polscy, tak? Niemalże powtórka z historii grozi nam dzisiaj. To znaczy mamy silne interesy obce na terenie Polski, przede wszystkim interesy korporacyjne. Ludzi, którzy są Polakami, czy też obywatelami polskimi, którzy tym interesom służą. I jest oczywiście zagrożenie, że ta targowica, dzisiejsza targowica w końcu doprowadzi do tego, że tą niepodległość utracimy. A więc wolne wybory, ruch, który powstał, może można by powiedzieć jeden z wielu ruchów w Polsce dzisiaj, niemniej jednak może bardziej ambitny, ponieważ rzadko, nie słyszałem właściwie, żeby żaden ruch dzisiaj mówił bardzo wyraźnie, należy tej obecnej władzy tą władzę odebrać. To jest jedyny sposób na to, żeby przywrócić naszą wolność. A żeby tą władzę odebrać, trzeba się prawdziwie zorganizować. Musimy sobie zdawać sprawę, że na pewno wspaniałą rzeczą jest tworzenie muzyki, poezji, filozofii, tak jak tworzyli nasi wielcy twórcy XIX-wieczni. Ale nie chciałbym, żeby w drugiej połowie XXI wieku znowu z powodu tęsknoty za utraconą Polską mielibyśmy wielką sztukę, poezję, filozofię. Ja myślę, że możemy ją mieć, nie tracąc kraju. A jest to, uważam, poważna groźba. Poważna groźba. A szczególnie tą groźbę jakby potwierdza obecna pandemia, bo o ile wcześniej mogliśmy mieć pewne podejrzenia, że nasz rząd nie do końca służy nam, Polakom, że dokonuje pewnych ruchów, takich jak na przykład dążenie do upadku górnictwa, czy na przykład niekorzystna polityka energetyczna, czy wysprzedaż polskich firm. Mogliśmy mieć pewne podejrzenia, że ten rząd nie do końca służy naszym interesom. To ta pandemia w jakiś sposób bardzo zdecydowanie pokazała, że tak naprawdę nasz rząd nie zajmuje się innymi sprawami, jak pewne dostosowanie polityki polskiej do pewnych żądań światowych. My nie chcemy, żeby ktokolwiek rządził Polską. My chcemy Polską rządzić sami i mamy między nami ludzi mądrych, ludzi uczciwych, ludzi odważnych. Trzeba ich tylko znaleźć. A więc to jest propozycja ze strony wolnych wyborów. Nie czekajmy na kolejny upadek Polski. Przejmijmy w Polsce władzę. Zróbmy to na tej zasadzie, że zastąpmy tych ludzi, którzy w jakiś sposób są tak jak ta dawna Tarkowica. Zastąpmy tych tymi, którzy będą jak Rejtan, czyli będą prawdziwie bronić Polski i nie pozwolą na to, że stracimy naszą niepodległość. Także zapraszam do ruchu Wolne Wybory. Znajdziecie łatwo naszą stronę www.wolnewybory.org. Co chcemy zrobić w pierwszej kolejności? Chcemy utworzyć oddziały i grupy w całej Polsce. Jak stworzymy silny ruch, jak znajdziemy między nami odpowiednich ludzi, to na pewno to, co chcemy, zakończy się sukcesem. Także dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania.